Polacy nie gęsi, język nienawiści znają, czyli o komunikacji w przestrzeni publicznej to debata, która została zorganizowana przez Uniwersytet Otwarty i Zarząd Samorządu Studentów Uniwersytetu Warszawskiego. Podczas debaty goście odpowiadali na nurtujące pytania dotyczące powszechnego problemu, jakim jest mowa nienawiści. Jest ona obecna nie tylko w przestrzeni publicznej, ale również w mediach społecznościowych, a jej ofiarą może stać się każdy z nas.
Pod moimi audycjami, pod moimi występami publicznymi, w internecie pojawiają się komentarze na mój temat. Czasami są to komentarze nienawistne, bardzo przykre, krytyczne, ale nie będące konstruktywną krytyką, tylko krytyką dla samej krytyki, dotykające mojej osoby, a nie tego, czego niby ta krytyka miała dotyczyć.
Mowa nienawiści jest definiowana jako negatywne wypowiedzi, które szerzą, propagują i usprawiedliwiają nienawiść rasową, ksenofobię, antysemityzm oraz inne formy nietolerancji. Akceptacja hejtu prowadzi do utrwalania stereotypów i uprzedzeń, co z kolei może prowadzić do tzw. przestępstw z nienawiści. Z tego względu na debacie zostały poruszone również ważne kwestie prawne. Należy jednak zadać pytanie, czy polskie prawo jest wystarczająco skuteczne w walce z mową nienawiści.
Prawo karne jest instrumentem ostatecznym i jest instrumentem mało skutecznym.
Niestety prawo karne nie chroni też w sposób równy wszystkich grup zagrożonych przestępstwami czy mową nienawiści. Prawo karne wspomina o pochodzeniu etnicznym, narodowym, wyznaniu czy bezwyznaniowości. Nie chroni wieku, nie chroni niepełnosprawności, nie chroni orientacji seksualnej. To również są przesłanki, z powodu których w Polsce ludzie doświadczają przestępstw z nienawiści, mowy nienawiści.
Polski wymiar sprawiedliwości działa bardzo powoli, a prawo, jeżeli ma być skuteczne, musi reagować możliwie natychmiast.
Język ma niewyobrażalną moc. Słowa, których używamy, wyznaczają sposób naszego myślenia, a w konsekwencji wpływają na to, jak postępujemy wobec innych ludzi. Wszyscy jesteśmy różni, ale równi. Ważna jest zatem nauka szacunku i tolerancji.
Myślę, że to, o czym mówiliśmy podczas debaty, że podstawą jest edukacja, to jest klucz, tak? Edukować, tak to zmienimy najłatwiej.